Cześć, witam w kolejnym filmie z projektu Fizyka. W tym filmie zastanowimy się, w jaki sposób wysłać w kosmos niesporczaka, by już nigdy tutaj nie wrócił. Nie chodzi mi o jego unicestwienie, bądźmy humanitarni. Chodzi tylko o to, żeby się go pozbyć. Jako że nie mam dostępu do kosmicznych technologii, ani też nie mam dostępu do rakiet, tak jak moi koledzy z sieć badawcza Łukasiewicz Instytutu Lotnictwa, no to muszę wykorzystać to, co mam aktualnie pod ręką. A mam gierkę zwaną Kerbal Space Program, w której to posyłamy na śmierć, no to, to znaczy na swój ostatni lot, Kerbali. Nie jest ona tak popularna jak Among Us albo Fortnite, ale umówmy się, jest ona kierowana do trochę innego odbiorcy. Spróbujmy więc wybudować jakąś rakietę i posłać niesporczaka w diabli. Nie ma sensu też jakoś mocno rozwodzić się nad jej budową. Na samej górze umieścimy element sterujący rakietą, potem zbiornik na paliwo płynne. Na końcu jakiś silnik rakietowy o dużym ciągu. O, ten myślę, że będzie dobry. Przydadzą się też jakieś elementy stabilizujące lot, jak na przykład niewielkie stateczniki lotu. Całość umieszczę teraz na platformie testowej, w której będę mógł zmieniać nachylenie rakiety względem pionu. Czas sprawdzić, czy dzięki tej rakiecie osiągniemy kosmos. Przeprowadźmy odliczanie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, no i rakieta poleciała. Zobaczcie tylko, jak szybko zwiększa swoją prędkość i jakie przeciążenie działa na każdy z jej elementów. Opór powietrza przy tej prędkości staje się już olbrzymi. No ale to nie koniec fajerwerków. Teraz rakieta osiągnęła prędkość, w której kompresja powietrza jest na tyle duża, że wydziela się olbrzymia ilość ciepła, co obserwujemy jako czerwona poświata. To tak zwana plazma, czwarty stan skupienia materii. No dobra, tym razem się nie udało. Spróbujmy zrobić nieco bardziej opływowy kształt. Tym razem do rakiety dorzucę osłonę aerodynamiczną. Spróbujmy raz jeszcze dolecieć do granicy między Ziemią a kosmosem.
Tym razem udało się opuścić Ziemię. Ale czy udało mi się wysłać niesporczaka w taki sposób, by już nigdy nie wrócił? Niestety nie. Zobaczcie trajektorię, po jakiej porusza się rakieta. Po uzyskaniu maksymalnej wysokości rakieta zaczyna ponownie spadać na Ziemię. Jednym słowem, misja nieudana. Spróbujmy w takim razie czegoś innego. Skoro taki pionowy lot spowodował spadek na Ziemię, to może zmieniając kąt wystrzelenia, będziemy w stanie pozbyć się tej rakiety raz na zawsze. Sprawdźmy to. Tym razem odpalę rakietę pod kątem około sześćdziesięciu stopni do poziomu. Jak widzicie, przebywa ona teraz o wiele dłuższy dystans w atmosferze, a to powoduje o wiele większe straty związane z oporami powietrza i związaną z tym w sumie bezsensowną stratą paliwa. Zobaczmy jeszcze trajektorię lotu rakiety. Ponownie nie udało nam się pozbyć rakiety z Ziemi. Rakieta leci teraz po dłuższej trajektorii, zwanej parabolą. Mówiąc ściślej, no to to nie jest żadna parabola, a fragment elipsy. Spróbujmy teraz zmniejszyć kąt nachylenia do około trzydziestu stopni. Może tym razem się uda.
Teraz rakieta przebywa jeszcze dłuższy czas w atmosferze, co bardzo niekorzystnie wpływa na zużycie paliwa, nawet pomimo tego, że musiałem ograniczyć ciąg silnika, by rakieta nie spaliła się. Zobaczcie, że rakieta prawie okrąża Ziemię i spada praktycznie z jej drugiej strony. No to może weźmy teraz kąt piętnastu stopni? Może teraz nam się uda? Jak widzicie, jest jeszcze gorzej jak dla kąta trzydzieści stopni. Patrząc na tę trajektorię lotu, dochodzę do wniosku, że trzeba coś tutaj chyba zmienić. Po pierwsze, najmniejsze straty paliwa występują w momencie, gdy rakieta leci pionowo w górę. Przebywa wtedy też najkrótszy dystans między Ziemią a kosmosem. Po drugie, trajektoria rakiety stara się być chyba najbardziej optymalna, gdy rakieta leci w miarę poziomo do powierzchni Ziemi. Połączmy teraz te dwa fakty i zaplanujmy lot w taki sposób, by w początkowym etapie rakieta poruszała się w pionie, a po przejściu przez warstwy atmosfery, gdzie opory ruchu są największe, spróbuję wypoziomować jej lot. Zobaczmy w takim razie, co się stanie w przypadku takiej koncepcji lotu.
Zobaczcie, że operuję mocą silnika w taki sposób, by rakieta nie rozpędziła się do zbyt dużej prędkości. W ten sposób właśnie walczę ze wzrastającym oporem powietrza. Im rakieta jest wyżej, tym gęstość atmosfery jest mniejsza i tym opór powietrza ma coraz mniejsze znaczenie. Wchodzę teraz w drugą fazę lotu, w której chcę nadać rakiecie składową poziomą prędkości. Dzięki temu wymuszę na rakiecie ruch orbitalny. Tym razem udało się opuścić Ziemię. Ale czy dzięki temu na zawsze pozbyliśmy się niesporczaka? Wygląda na to, że tak. Zobaczcie trajektorię lotu rakiety. W sumie to już żadna trajektoria, a orbita okołoziemska, która spełnia nam prawa Keplera poznane w poprzednim filmie. Jak widzimy, rakieta porusza się po elipsie. Zobaczcie, że orbita ta posiada swoje apogeum, gdzie rakieta znajduje się najdalej od Ziemi, ale też ma swoje perygeum, gdzie rakieta jest najbliżej Ziemi. Skoro rakieta porusza się po orbicie, a całe paliwo zostało zużyte, no to oznacza, że niesporczak już nigdy nie wróci na Ziemię. Stał się w ten sposób kosmicznym śmieciem. Z punktu widzenia fizyki ważne jest, jakim cudem ta rakieta nie spada na Ziemię. Aby to wyjaśnić, musimy zastanowić się nad siłami działającymi na tę rakietę. Taka główna siła działająca nazywa się siłą grawitacji i jest ona zawsze skierowana do środka Ziemi i zwrócona w jej kierunku.
Jak widzimy też, dzięki temu elipsoidalnemu kształtowi orbity, rakieta raz jest bliżej, a raz dalej. Im rakieta jest bliżej, tym siła grawitacji rośnie. Dodajmy i przypomnijmy, z kwadratem odległości od środka Ziemi, zgodnie ze wzorem na siłę grawitacji. Rakieta porusza się szybciej, gdy znajduje się bliżej Ziemi, a wolniej, gdy znajduje się dalej od niej. Jest to zgodne w sumie z drugim prawem Keplera. Jak myślicie, co zatem powoduje to, że rakieta raz porusza się szybciej, a raz wolniej, pomimo tego, że silniki rakiety cały czas są wyłączone? Aby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy rozrysować siłę grawitacji działającą na ciało w różnych miejscach położenia tego ciała na jego orbicie. Rozłóżmy teraz siłę grawitacji na dwie składowe, które będą ustalone względem stycznej w danym punkcie orbity okołoziemskiej. Gdy to zrobimy, no to zauważymy, że w danym położeniu ciała na orbicie pojawia się składowa grawitacji równoległa do prędkości ruchu. Gdy prędkość i składowa równoległa grawitacji ma ten sam zwrot, no to ciało w danym miejscu na orbicie przyspiesza. Natomiast gdy zwroty tych składowych są przeciwne, no to wtedy ciało będzie musiało zwalniać. W apogeum i perygeum nie istnieje składowa równoległa do prędkości, więc są to przypadki graniczne, gdy ciało porusza się przez moment ruchem jednostajnym. Warto też pamiętać, że wektor prędkości, z jaką rakieta porusza się po orbicie, jest zawsze styczny do tej orbity, ale to już chyba w sumie mówiłem. W przyszłości najpewniej spotkacie się z zadaniami, w których będziecie musieli wykorzystać zasadę zachowania momentu pędu. E, dla przypomnienia, mówi ona o tym, że moment pędu ciała w tym przypadku poruszającym się po orbicie będzie w każdym jej miejscu jednakowy. Wzór na moment pędu wygląda następująco. Sinus kąta alfa odnajdziecie tutaj między prędkością orbitalną a kierunkiem promienia wodzącego. Póki co uprośćmy nieco ten przykład do takiego, w którym orbitę potraktujemy jako okrąg, jak w przedstawionym przykładzie. Dla tego typu ruchu moglibyśmy napisać, że siła grawitacji utrzymująca rakietę na tej orbicie stanowi siłę dośrodkową, którą możemy zapisać w następujący sposób. Skoro siła dośrodkowa jest siłą grawitacji, no to możemy zapisać równanie i na podstawie niego obliczyć prędkość, z jaką taka rakieta porusza się po orbicie kołowej.
Jest to tak zwana prędkość orbitalna, ściśle związana z masą ciała, wokół którego coś krąży, no i promieniem orbity, na którym to ciało się znajduje. W tym wzorze literka R jest to odległość między środkiem planety a rakietą. M duże to natomiast masa planety, no albo innego ciała, wokół którego porusza się rakieta albo inne ciało. Widać jest więc, że im większa orbita, po której rakieta porusza się, tym jej prędkość powinna być mniejsza. Gdy literka R jest promieniem planety, no to mamy do czynienia z obliczeniem tak zwanej pierwszej prędkości kosmicznej, czyli prędkości, jaką należy nadać rakiecie, aby poruszała się ona po orbicie kołowej planety tuż przy jej powierzchni. Spróbujmy teraz zebrać te wszystkie informacje w całość, no i policzyć jakieś zadanie, na przykład maturalne, które skupia się nie tylko na wiadomościach z dzisiejszego filmu, ale też w sumie trochę odwołuje się do naszej wiedzy albo niewiedzy z tematów i działów, które już w filmach jakiś czas temu omówiłem. W tym zadaniu muszę ocenić, w którym miejscu i w jaki sposób działa siła grawitacji. Zauważcie, że w tym zadaniu muszę użyć linijki. To pewna nowość na nowej maturze, ponieważ na starej maturze nikt linijki nie używał, a przynajmniej nie do zadań obliczeniowych. Po pierwsze, spróbuję wybrać poprawny rysunek, pamiętając o tym, że przecież siła grawitacji ma zawsze kierunek związany z ciałami oddziaływującymi. Oznacza to, że rysunek C oraz D można z automatu odrzucić. Teraz pytanie, który rysunek z dwóch pozostałych zostawimy? Mogę w sumie zgadywać, mam pięćdziesiąt procent szans. Natomiast aby nie zgadywać, wystarczy pomyśleć. Skoro ciało znajduje się w innym położeniu na tej orbicie i odległość między ciałami jest większa niż poprzednio, no to siła grawitacji musi być mniejsza. Pamiętam przy okazji, że musi być mniejsza z kwadratem odległości. Oznacza to, że skoro odległość wzrosła dwukrotnie, to siła musiała zmaleć czterokrotnie, co ma w sumie odzwierciedlenie na rysunku B. Rysunek A trzeba w takim razie odrzucić, no bo siła zmalała jedynie dwukrotnie. Wykonajmy jeszcze jedno zadanie, nieco trudniejsze. Tym razem musimy narysować wektor prędkości rakiety B na podstawie informacji przedstawionych w treści zadania. Możemy skorzystać tutaj z zasady zachowania momentu pędu. Wiem, że moment pędu ciała musi być zachowany, czyli taki sam zawsze. Zapisuję więc moment pędu ciała w punkcie A względem środka masy układu znajdującego się w miejscu gwiazdy. Teraz przyrównuję go do momentu pędu w punkcie B.
Zauważcie, że kąta alfa w punkcie B nie znamy, podobnie zresztą jak i prędkości stycznej. Możemy jednak trochę przycwaniakować i zauważyć pewną ciekawą zależność. Wystarczy spojrzeć na wzór momentu pędu, w którym znajduje się ten sinus alfa, a potem popatrzeć na rysunek, jaki ten stosunek sinus alfa opisuje. Jak widać, iloczyn prędkości stycznej i sinusa alfa to jest właśnie prędkość prostopadła do promienia wodzącego. Na tej podstawie mogę już poznać, o ile wartość prędkości V B prostopadłej jest mniejsza od wartości prędkości V A. Mając już tę wiedzę, mogę wykonać poprawną konstrukcję długości prędkości stycznej do orbity poruszającego się ciała. W ten sposób poznałem prędkość orbitalną ciała. Prawda, że zagmatwane? Zróbmy jeszcze jedno zadanie. W sumie może najłatwiejsze. Policzmy, z jaką prędkością porusza się ciało na orbicie kołowej, której promień od środka planety Ziemi wynosi sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Obliczmy też czas jednego pełnego okrążenia wokół Ziemi. Aby obliczyć to zagadnienie, najlepiej jest wyprowadzić sobie wzór, przyrównując siłę grawitacji do siły dośrodkowej inercjalnego układu odniesienia, tak jak robiłem to we wcześniejszej części filmu. Teraz wystarczy pobawić się w przekształcenia wzoru i wyznaczyć wzór na prędkość orbitalną. Jeśli znamy masę Ziemi, którą łatwo znaleźć w tablicach, no to podstawiamy ją do wzoru razem ze stałą grawitacji i wspomnianą odległością. Najlepiej te wszystkie liczby pisać jest w notacji wykładniczej. Wiemy też, że aby łatwo spod pierwiastka coś wyciągnąć, no to potęga powinna być parzysta. Po to też przesuwam przecinek i uzyskuję w ten sposób parzystą potęgę właśnie. Teraz tylko pierwiastkuję wartość liczbową, a potęgę w liczbie dziesięć dzielę przez stopień pierwiastka. Tutaj był stopień drugi, więc podzieliłem przez dwa. W ten sposób otrzymałem wartość prędkości orbitalnej poruszającego się ciała. Wystarczy jeszcze obliczyć czas jednego pełnego obiegu po tej orbicie. Wiem, że wielkość tę nazywamy okresem. Skoro ruch traktujemy jako ruch po okręgu, no to wystarczy skorzystać ze wzoru na prędkość w ruchu po okręgu. Przekształcić go, wstawić znane wielkości fizyczne, no i obliczyć czas.
Pamiętamy przy tym, że otrzymany wynik wyszedł w jednostce podstawowej, czyli w sekundach. Wygląda więc na to, że jeszcze musimy zamienić to na coś bardziej sensownego, na przykład na minuty albo na godziny. Po tym filmie powinniście wiedzieć już, jak dotrzeć na orbitę okołoplanetarną i jakie wzory są potrzebne, by wyznaczyć wartość prędkości orbitalnej. Warto też pamiętać, że zazwyczaj orbita, po której ciało porusza się, nie jest okręgiem, a elipsą, co w sumie rodzi pewne komplikacje obliczeniowe. Warto też wiedzieć, że w ruchu orbitalnym spełniona jest zasada zachowania momentu pędu, o którym opowiadałem jakiś czas temu. No i to chyba wszystko, co powinniście wiedzieć. Cześć!